Dawno, dawno temu wszystkie gwiazdy bardzo spieszyły się do Betlejem. A jeśli ktoś sądzi, że wszystkie gwiazdy są takie same, to jest w ogromnym błędzie. Gwiazdy w swojej niezliczonej mnogości są bardzo różne. Jedne są jasne, inne nieco ciemniejsze. Jedne w kolorze szczerego złota, a inne miedziane. Niektóre błyszczą, a niektóre tylko pobłyskują. Mają różną długość promyków i rozwijają różne prędkości. Są takie, które spadają lub wędrują. Inne znowu stanowczo tkwią na swoim posterunku, niezmiennie w jednym punkcie na mapie nieba. Są takie, które mówią i takie, co milczą. Jednak najważniejsze, co o gwiazdach trzeba wiedzieć, to to, że mają niezwykłą moc. W tej gonitwie gwiazd do odległego Izraela jedna odegrała wyjątkowo ważną rolę. Pierwsza gwiazda, o której wszyscy, myślę, już słyszeli, wskazała miejsce, gdzie narodził się Jezus malusieńki. Nikt jednak nie wie, że nie była to jedyna gwiazda, która tam dotarła. A była tam jeszcze jedna gwiazdeczka, która odegrała równie ważną rolę. Ona jednak miała trochę krótsze promyczki i chociaż ogromnie chciała, nie zdołała dotrzeć do Betlejem na czas. I na zawsze już pozostała w cieniu tej pierwszej. Druga gwiazdka, bo tak zwykli o niej mówić wtajemniczeni, nie miała mocy rozświetlania nocy. Jej promyczki, choć gorące i mocne, nie dawały tyle światła, by zamieniać noc w dzień. Miała ona jednak inną, równie potężną moc. Potrafiła rozjaśniać ciemności w ludzkich sercach. I gdy dotarła do Betlejem, okazało się, że tam wszyscy mają serca mocne i jasne, a jej wspaniała siła wcale nie była tam potrzebna. Stanęła więc wtedy w miejscu, zmęczona i zniechęcona własną nieporadnością. W ten sposób wzbudziła zupełnie przypadkowo śpiących opodal pastuszków. Ci, niczego nieświadomi, spali sobie smacznie. Ale kiedy ona stanęła nad nimi, wypełniła ich serca wielką radością. Spojrzeli oni wtedy w górę i zobaczyli wysoko na niebie świecącą siostrę drugiej gwiazdki. Zerwali się wtedy na równe nogi i w wielkim pośpiechu pobieżeli do stajenki, by radować się i śpiewać maleńkiemu. Druga gwiazdeczka natychmiast zorientowała się, co jeszcze może zrobić. Zauważyła, że choć pierwsza gwiazdka wskazuje miejsce narodzenia się Pana, to mimo to wielu osobom nie udaje się tego dostrzec. Serca mają osłonięte nocą, a właśnie te mroki druga gwiazdka potrafiła rozświetlać najlepiej.
Nasza mała gwiazdeczka, nie chcąc zmarnować już ani chwili więcej, szybko rozejrzała się wokoło. Ku jej wielkiemu zdziwieniu dostrzegła tam bardzo dużo ciemności. Postanowiła więc jak najszybciej wyruszyć w drogę, by jeszcze tej nocy rozświetlić tyle mroku i ciemności, ile tylko była w stanie. Swoją podróż zaczęła od kolejnego spóźnienia, ale o tym niech lepiej opowie już sama.